W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, święty Paweł w dzisiejszej lekcji przypomina nam, przez co zbawienie mogą osiągnąć wierni. Drodzy wierni, zbawienie otrzymuje się przez Ewangelię Jezusa Chrystusa. Kapłani i biskupi przez jej głoszenie, zaś wierni przez jej przyjmowania. I kapłani i biskupi muszą najpierw przyjąć tą Ewangelię, by potem móc ją z przekonaniem głosić. Tak, drodzy wierni, to właśnie Ewangelia zbawia. To przyjęcie i nie tylko przyjęcie, ale jak mówi święty Paweł, trwanie w niej sprawia, że to zbawienie jest oferowane każdemu z nas. I trwanie w Ewangelii nie oznacza nic innego, jak właśnie trwanie w wierze. Wiara, to właśnie wiara zbawia człowieka. I jeden akt wiary jest więcej warty, aniżeli godzin, godzinne medytacje. To wiara musi być podstawową zasadą naszego życia. A w centrum naszej wiary jest nie kto inny jak Jezus Chrystus. Więc to On, nie kto inny, choćby nawet i najświętszy, i najlepszy, ma być zasadą naszego życia. Bo jeśli postawimy gdzie indziej fundament, to bardzo się, ale to bardzo pobłądzimy, pogubimy. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że nawet wtedy, że człowiek może wtedy nawet sobie nie zdawać sprawy, jak bardzo błądzi. Bo już lepszą sytuacją jest, jeśli człowiek zdaje sobie sprawę, że niestety Pan Jezus nie jest w moim życiu na pierwszym miejscu i próbuje to zmienić, aniżeli jeżeli tak nie jest i wmawia sam w siebie, że tak jest, a co gorsza również innym. Drodzy wierni, żeby mieć wiarę, która zbawia, trzeba najpierw być szczerym ze samym sobą, bo dopiero wtedy Bóg może się dobić do człowieka, dopiero wtedy Bóg ma dostęp do człowieka, bo jeśli ktoś chce trwać w iluzji co do swojego stanu i co do swojego postępowania, Bóg jako nieskończenie wolny i to będzie tolerował jako wyraz wolnego wyboru człowieka, ale niestety człowiek będzie musiał w końcu zdać sprawę ze swojego postępowania Panu Bogu, który wszystko widzi, nawet to, czego nie chcemy widzieć i mówię tu dobrze, nie chcemy widzieć. A dlaczego nie chcemy widzieć wielu rzeczy, które się Panu Bogu mogą w nas nie, po, nie podobać? Ponieważ każdy z nas tworzy obraz samego siebie. Jakże często nie jesteśmy w stanie zaakceptować tego, że obraz nas samych, który sobie sami sobie wytworzyliśmy, jest różny od rzeczywistości, bo to są dwie różne rzeczy, drodzy wierni.
To, kim jesteśmy i obraz, który sobie wytworzyliśmy o nas samych. Jak więc poznać nas samych? Drodzy wierni, z myśli. To myśli mówią nam, kim jesteśmy naprawdę. Mam myśli zazdrości? Prawdopodobnie mam problem z zazdrością i jestem zazdrośnikiem. Mam myśli pyszne? Prawdopodobnie mam problem z pychą i jestem pyszałkiem. Mam myśli nieczyste? Prawdopodobnie jest również i problem w tej materii i można tak mówić o każdej innej myśli. Natomiast obraz, który tworzymy o nas samych, robi abstrakcję z tego wszystkiego, abstrakcję z rzeczywistości. Często chcemy wyeliminować z tego obrazu wszystko to, co negatywne, to, czego się wstydzimy. Ale nie tędy droga. Droga do uświęcenia to jest poznanie samego siebie takim, jakim jestem w rzeczywistości, nie swojego obrazu, który często nijak ma się do rzeczywistości. Potrzeba nam pracować nad samym sobą, a nie nad pięknem wyobrażenia o nas samych. Praca nad wyobrażeniem nas samych nas nie uświęci. Upiększy tylko obraz, który sobie utworzyliśmy o nas samych. Im bardziej, drodzy wierni, obraz jest oddalony od rzeczywistości, tym bardziej jesteśmy czuli na własnym punkcie. Ktoś nam powiedział coś przykrego? Jeśli jesteś przywiązany do swojego obrazu i ten obraz jest daleki od rzeczywistości, to z pewnością się obruszysz. Jeśli zaś pracujesz nad sobą, nie nad obrazem samego siebie, wyciągniesz korzyść nawet z najprzykrzejszych słów i stwierdzisz, co w tych słowach jest prawdziwego, jakaś uwaga, a co też również i fałszywego, bo również jak inni kierują nam uwagi, niekoniecznie muszą się kierować dobrą intencją i wtedy jak pracujemy nad samym sobą, łatwo oddzielimy to, co jest w tym wszystkim prawdziwe, bo może być w tym ziarno prawdy, a fałsz też w sposób łatwy, łatwy zostanie odseparowany, bo przykre uwagi czy też aluzje czynione do nas tak łatwo nas wytrącają z równowagi, ponieważ burzą nasz obraz, jaki sobie wytworzyliśmy o nas samych. Jeśli pracujesz nad sobą, nie nad obrazem samego siebie, to z każdego słowa, bez wyjątku, osiągniesz korzyść, nawet z tego przykrego. Ten, kto pracuje nad samym sobą, nie nad swoim obrazem, nie załamie się, gdy zostanie źle osądzony. Dlaczego? Gdyż pochlebna opinia nic mu nie dodaje. W rzeczywistości tak samo, jak i zostanie źle, źle osądzony. Zła opinia nic mu nie ujmuje. To oznacza tylko, że ktoś ma złą opinię o mojej osobie, czy też o moim postępowaniu, ale w rzeczywistości nic to nie zmienia. I to jest bardzo ważne, drodzy wierni, By być odpornym na słowa i na zachowania innych. A będziesz odporny na słowa i zachowania innych, jak będziesz pracował nad samym sobą, a nie nad swoim obrazem. To nie oznacza oczywiście, że nigdy jakieś słowo nie zaboli. Nie, ale wtedy już świat się nie zawali. Wtedy będę potrafił przejść do, obok tego do porządku dziennego i wyciągnę z tego korzyści dla mojego własnego postępowania. Z łaski Bożej jestem tym, czym jestem, mówi dzisiaj święty Paweł. I prawdziwie łaska Boża przemieniła go, a wiemy, jak zaczynał. I dzisiaj o tym też również wspomina, jako płód poroniony. To niezbyt pochlebne wyrażenie się o sobie samym, jednakże odpowiadało rzeczywistości. Wiemy, jak święty Paweł zaczynał. Zaczynał jako prześladowca chrześcijan, chrześcijan. Również brał udział w zamordowaniu świętego Szczepana, więc jego początki nie były zbyt chwalebne i dlatego też mówi o sobie jako płód poroniony. Być może potrzeba, byśmy to samo stwierdzili o, o nas samych, ale tak wprawdzie, a nie po to, żeby wytworzyć sobie znowu obraz nas jako ludzi uniżonych i pokornych, ale wprawdzie, bez lęku to stwierdzić. I wtedy łaska, łaska Boża może działać, gdyż jesteśmy szczerymi i to aż do bólu ze samymi sobą. I Bóg wynagradza tą szczerość z samym sobą przez to, że przychodzi ze swoją łaską i ta łaska Boża właśnie wyzwala z grzechów i czyni nas prawdziwie wolnymi w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.